Panie Dezyderiuszu, do którego miejsca karbomat był nasypany przed wsadzeniem w rzęd?
No ja już nie wiem, bo tutaj nie byłem przy aplikacji, ale gołym okiem powiem tak delikatnie, że tam gdzieś się zaczynają te małe rośliny.
Dokładnie tak.
Tam się kończy.
Dokładnie tak. Jest jak ręką uciął. Drugim rozwiązaniem, który wdrażamy dzięki współpracy z firmą Carbohort, to jest ściółkowanie za pomocą, nie wiem czy dobrze powiem, ale grubej frakcji węgla brunatnego.
Tak, takie średniej albo grubej frakcji. No.
Tak. My ją wykorzystujemy do ściółkowania z tego względu, że tą technologię, którą sobie tutaj założyłem, to jest uprawa borówki na podniesionym zagonie, wyściółkowanym białą agrotkaniną o luźnym splocie, żeby gleba nie nagrzewała się.
Mhm.
Te otwory zrobiliśmy o wymiarach 30 na 30 cm. No pewnie można powiedzieć, że mogły być mniejsze, ale też chcieliśmy mieć otwór i dostęp do gleby, żeby można było stosować bez żadnych problemów nawożenie posypowe, aczkolwiek przez tkaninę ten nawóz też przechodzi, ale chodziło o to też, żeby
Zobaczyć tak naprawdę, bo testowaliśmy, jak ta ściółka wpłynie na mniejsze zachwaszczenie.
tak, no i
Gdybyśmy zrobili Państwu małe otwory, no to też byście nie mogli powiedzieć, że no, zobaczyć, prawda?
nie byłoby jak to wyściółkować. Na pewno oczywiście samo posypanie i znaczy wysypanie nie wystarcza, żeby całkowicie ograniczyć wzrost chwastów, ale spokojnie wystarcza na tyle, że ewentualnie można to później poprawić albo jakimś desykantem z lancą, albo ewentualnie ręcznie, jeśli taka potrzeba zachodzi, albo po prostu trzeba posypać więcej tego, no, żeby to było z 5-10 cm, to byłoby w ogóle najlepiej.
Mhm. A wszyscy? Mhm.
Mhm.
Tutaj gdzieś myślę, że wokół tej rośliny, żeby też Państwu to rozjaśnić, tutaj wyszło około pewnie 5-7 litrów po tą roślinę, przypuszczam, o tym wymiarze. Ściółkujemy punktowo też nawet około 10 litrów, kurczę, na plantacjach i jest to mniejsze zachwaszczenie. Wiem, jakie są koszty odchwaszczenia plantacji, ale to nie tylko chwasty właśnie, bo ten produkt tak naprawdę przy każdym opłukiwaniu się, opadzie deszczu, będzie nam piękną glebę cały czas zakwaszał i te wszystkie związki zawarte w karbomacie będą wchodziły nam w reakcję z systemem korzeniowym, który powinien bardzo mocno zabezpieczyć go przed różnego rodzaju chorobami glebowymi, jakimś zmęczeniem gleb, no bo...
Znajdujemy się w kwaterze Duke'a, która była posadzona w 2020 roku, a więc jest to teoretycznie młoda plantacja, ale to plantacja, która ma bardzo poważne przejścia w swojej historii, bo w 2021 roku została całkowicie zniszczona przez gradobicie. Zresztą ci, którzy obserwują ten projekt, to wiedzą o tym, że było. Trwało 45 minut, krzewy były zdewastowane całkowicie i w związku z tym cały czas staramy się, no niestety cały czas ją jeszcze odbudowujemy.
Mhm.
To będzie trwało pewnie jeszcze ten sezon i kolejny. I jednym z tych elementów, które miały ją pobudzić do wzrostu wegetatywnego, żeby te krzewy szybko się ładnie rozbudowywały, były produkty oparte na węglu brunatnym. No i Faktycznie te efekty pozytywne obserwujemy w czasie tej regeneracji roślin, więc takie zabiegi na naszej plantacji borówki, jak coroczne stosowanie karbohumika w dawce 200 litrów polewowo na hektar, to weszło nam w krew i albo go stosujemy na jesieni, albo go stosujemy wiosną, w zależności od możliwości czasowych.
Mhm. Mhm.
No.
Też pamiętam, jak rozmawialiśmy po tym gradobiciu, panie Pawle, i pamiętam pana reakcję na Carbohumik Maxi Plus, który tutaj szedł. Ja miał zregenerować jakby całą blaszkę liściową nam po tym gradobiciu.
Tak.
To też.
To był, bo programy takie oczywiście biostymulujące, regenerujące, zabezpieczające środki, program ochrony były stosowane, ale takim momentem, jakby, który przełamał, pozwolił tym roślinom się przełamać i podjąć wzrost wegetatywny z pąków śpiących, to było zastosowanie w którymś tam kolejnym zabiegu Maxi Carbohumik Maxi Plus, tak?
Mhm. Mhm. Tak, Maxi Plusa. Mhm, tak, tak.
Dobrze mówię? Nazwę i takich zabiegów wykonaliśmy chyba bodajże ze 3 i wtedy po prostu rośliny zaczęły rosnąć.
Mamy już zawiązki owoców. Warto w tym momencie pomyśleć o naszym produkcie, który tak naprawdę wdrażamy. Przeszedł różnych szereg testów. Jest to produkt Calbor, wapniowo-borowy, który ma nam poprawić zdrowotność i jakość owocu, trwałość pozbiorczą, briksy, shelf life'y. Jest to produkt oparty w głównej mierze na humusie węglowym naszym, karbohumiku. Wapń i bor jest dodatkowym elementem w tym produkcie, który właśnie ma zadanie nam, humus ma nam usprawnić jakby pobieranie wszystkich składników glebowych, zbudowanie dobrej masy liściowej w celu lepszej fotosyntezy. Wapń ma wpłynąć na kondycję owocu pozbiorczą. Panie Pawle, Calbor, na jakim etapie produkcji borówki bądź innych owoców jagodowych? Co pan o tym sądzi? Jeśli mamy tutaj wapń i humus.
To jest już taki, jeśli mówimy o wapniu, to jest taki jeden z ostatnich momentów w borówce, kiedy jeszcze warto prowadzić ten cały problem żywienia pozakorzeniowego.
Mhm.
Można to było zacząć też wcześniej oczywiście, ale to są kolejne jakby daty zabiegu do wykonania, więc jak najbardziej w tym okresie.
Bardzo się cieszę, że są tacy ludzie, którzy mają takie gospodarstwa, jak pan Paweł, który bardzo precyzyjnie podchodzi do każdego naszego produktu, który wdrażamy w rynek i chcemy tą technologię węglową propagować jak najwięcej, bo sami dobrze wiemy, jaki problem na plantacjach tego typu, gdzie mamy tą uprawę monokulturę, to jest szybka eksploatacja, szybka produkcja i tutaj musimy o te gleby bardzo dobrze zadbać, bo jest to nasz najważniejszy element, powiedział.
To jest... Każdy z nas tą ziemię dostał, żeby o nią dbać. Jest to element, jeden z elementów, który nam pozwala o tą spuściznę po naszych poprzednikach i dla naszych następców dbać. Może to brzmi bardzo dumnie, ale tak to wygląda.